Aby używać aplikacji Zoom, będziemy potrzebować komputer, najlepiej laptop, ponieważ zazwyczaj ma on wbudowany mikrofon oraz kamerę, słuchawki. Jeśli nie masz wbudowanego mikrofonu, będziesz potrzebować zewnętrznych słuchawek z mikrofonem oraz oczywiście potrzebujemy stałego połączenia z internetem. Po pierwsze, musicie uruchomić Waszą przeglądarkę internetową. I tutaj w przeglądarce należy wpisać adres strony internetowej zoom kropka U S. Gdy wejdziecie na tę stronę internetową, po prawej stronie u góry jest napis Resources i należy kliknąć Download Zoom Client. Wyskoczy Wam kolejna strona i tutaj naciskamy ten pierwszy na górze guzik <laughs> Download. W tym miejscu przeglądarka zacznie pobierać nam program. Tylko że to, czego nie jestem w stanie Wam powiedzieć, to tego, gdzie akurat Wasza przeglądarka zapisuje pobierane pliki. W moim przypadku, gdy używam Chroma, ona zapisuje je w taki sposób, że na dolnym ekranie po lewej stronie, na dole ekranu po lewej stronie widzę ostatnio zapisywane pliki, więc ja uruchomię tę aplikację z tego miejsca. Natomiast, tak jak mówię, wasza przeglądarka może zapisywać go gdzieś indziej, może te pliki zapisać gdzie indziej, więc musicie już jakimś sposobem znaleźć ten pobrany plik. Gdy go znajdziecie, należy kliknąć dwukrotnie na niego, aby się uruchomiła, uruchomił proces instalacji. Aplikacja Zoom została zainstalowana i teraz um, możecie zamknąć to okno, możecie je zostawić. W każdym razie ja chciałbym od tego momentu pokazać Wam dwie możliwości, dwie drogi, na których możemy tę aplikację uruchomić i możemy dołączyć do spotkania. Na swoim adresie mailowym znajdziecie podobny mail tej treści, jaki widzicie teraz. Jest to zaproszenie na spotkanie. Ono może być dużo dłuższe, w każdym razie będzie zawierać trzy podstawowe informacje. Będzie to taki długi, podkreślony link, który widzicie tutaj, oraz I D i hasło do naszego spotkania. My naciśniemy ten długi niebieski link. Otworzy się nam kolejna strona i teraz wasza przeglądarka w jakiś sposób zapyta Was, czy otworzyć aplikację Zoom.
Znowu to jest zależne od tego, jakiej używacie przeglądarki. W różny sposób to pytanie może się pojawić. Jak widzicie u mnie wyskakuje po prostu okienko z pytaniem, czy otworzyć Zoom. I w tym przypadku należy kliknąć otwórz Zoom, otwórz program, jakkolwiek będzie to zapisane. I już, tu, już teraz uprzedzam, że jeżeli ktoś z Was nie będzie tego potrafił tutaj zrobić, jeżeli takie okienko nie wyskoczy, albo z jakichś powodów nie będzie opcji otworzenia tej aplikacji, pod koniec całego procesu pokażę jeszcze drugą możliwość, na której można dołączyć do konferencji, która myślę, że powinna zadziałać. Gdy klikniemy Otwórz Zoom, wyskakuje nam nowe okienko, w którym należy wpisać nasze imię i potem kliknąć Join Meeting. I teraz pojawia się tego rodzaju okienko. To okno jest dowodem na to, że idzie nam bardzo dobrze, ponieważ już dołączyliśmy w zasadzie do konferencji, ale czekamy na to, aby osoba, która zakłada konferencję, wpuściła nas do środka. Więc po prostu musimy tutaj chwilę poczekać. Gdy zostaje wyrażona zgoda na nasze dołączenie do konferencji, po prostu do niej dołączamy. I teraz tutaj, gdy pojawia nam się okienko, które aktualnie widzimy, potrzebujemy nacisnąć Join with Computer Audio. Jeżeli doszliście do tego miejsca, to bardzo dobrze, bo oznacza to, że już w pełni dołączyliście do konferencji. Natomiast w tym oknie, które widzicie, jest, są dwa, może trzy takie elementy, które chciałbym Wam pokazać. Po pierwsze, jest to mikrofon po lewej stronie na dole, a jest on podpisany słowem mute, co oznacza wycisz. Teraz, gdy dołączacie do konferencji, bardzo często jest tak, że ten mikrofon jest przekreślony czerwoną kreską. To oznacza, że jakkolwiek jesteście już na spotkaniu, to nikt nie może Was usłyszeć. Dlatego, żeby móc mówić, potrzebujecie zwrócić uwagę, czy ten mikrofon jest przekreślony, czy nie. Jeśli nie jest przekreślony, to oznacza, że jesteście słyszani. Jeżeli jest przekreślony, oznacza, że jesteście wyciszeni. Żeby z opcji wyciszenia przejść do opcji, w której możecie mówić, należy po prostu nacisnąć ten mikrofon, gdy jest przekreślony, i wtedy, w zależności też z jakiego urządzenia korzystacie, wyskoczy takie, taki dymek, taka opcja podpisana Join with Computer Audio. I gdy naciśniecie tę opcję, wtedy już będziecie słyszani. Drugą opcją jest opcja włączenia kamery. To pozwoli nam widzieć Was.
Działa tak samo jak temat związany z mikrofonem. Otóż mamy przekreśloną kamerę, oznacza to, że nie jest ona włączona i nikt Was nie widzi. Jeżeli ją naciśniemy, to wtedy kamera może zostać włączona i będziecie widoczni dla wszystkich uczestników konferencji. Ostatnim elementem, który może się nam przydać podczas naszych konferencji, jest czat. Jak widzicie, tutaj zaznaczone jest, gdzie można go włączyć. Jeżeli naciśniecie to słowo czat, wtedy po prawej stronie wyskakuje Wam cała lista wypowiedzi, które zostały wysłane. Wy również możecie tutaj w odpowiednim miejscu coś napisać do wszystkich lub też do pojedynczej osoby. Ostatnia rzecz, którą chciałbym Wam pokazać, jest to, jak nasze okno wygląda, to znaczy, co Wy widzicie podczas konferencji. Mamy tutaj dwie opcje. Pierwsza z nich to tutaj, jak zauważycie, u góry ekranu jest taki napis Gallery View. Jeżeli na niego naciśniecie, wtedy zmienia się to, w jaki sposób widzimy uczestników konferencji. W tej opcji będziemy widzieć wszystkich uczestników spotkania na jednym ekranie. W tym przypadku, jak widzicie, w, tej, w instruktażu są tylko dwie osoby na konferencji, więc widzicie dwie. Natomiast jeżeli byłoby tutaj osób dwadzieścia, widzielibyście wszystkich dwadzieścia. Jeżeli natomiast wolicie widzieć większe okno osoby, która mówi, to gdy naciśniecie znowu tam u góry ekranu Speaker View, wtedy pojawi się inne okno i to okno działa w taki sposób, że wyświetla Wam się ta osoba, która aktualnie mówi. Więc w tym momencie będziecie widzieć po prostu przemawiającą osobę, podczas gdy wszystkie inne, które nie będą mówić, będą ukryte, nie będą dla nas widoczne. I to jest w zasadzie wszystko, jeżeli chodzi o obsługę samego programu, więc jeżeli konferencja się zakończy i będziemy chcieli ją opuścić, no to po prostu musimy jeszcze nacisnąć tutaj Leave Meeting i w ten sposób opuścimy program. Możemy oczywiście zamknąć program również krzyżykiem po prawej stronie u góry okna. Tak jak powiedziałem, chciałbym pokazać jeszcze drugą opcję dołączenia do konferencji. Jeżeli zainstalowaliśmy już program zgodnie z tymi krokami, które przedstawiłem na początku tego instruktażu, możemy nacisnąć, oczywiście w komputerach korzystających z systemu Windows, na dole po lewej stronie ekranu tę ikonkę która aktualnie jest podświetlona. Jeżeli ją naciśniemy, to z tej listy możemy nic nie wybierać, ale zacząć pisać. I to, co chcemy zacząć pisać, to jest słowo zoom. Z O O M. Gdy zaczniemy pisać to słowo, wtedy wyświetli nam się ta aplikacja gdzieś podobnie jak teraz widzicie to na ekranie. I jeżeli wyświetli się Wam ta aplikacja, naciśnijcie po prostu na nią Start Zoom. I znowu pojawia nam się znane już nam okienko, w którym wybieramy opcję Join Meeting. I teraz zauważcie, że potrzebujemy wpisać I D i swoje imię. To są informacje, to znaczy ta pierwsza informacja jest wysłana Wam w mailu zapraszającym Was na konferencję, więc możemy ją przepisać, przekopiować do tej pierwsz-, do tego pierwszego okienka, a poniżej należy wpisać nasze imię czy imię, nazwisko. W każdym razie ta informacja będzie wyświetlana dla wszystkich pod naszym zdjęciem, więc, czy też kamerą, więc gdy ludzie będą mnie widzieć na konferencji, to pod moim okienkiem będzie zapisane moje, moja, moja nazwa, cokolwiek tutaj wpiszę. I naciskamy Join. Pozostaje nam uzupełnić jeszcze tylko jedno pole. Jest to hasło. Hasło również znajduje się w mailu, który otrzymujecie. Również możecie go przepisać lub przekopiować i naciskamy Join Meeting. I tak jak było poprzednim razem, trafiamy do pokoju oczekiwania i czekamy na moment, kiedy zostaniemy zaakceptowani przez osobę prowadzącą konferencję. I potem wszystkie kroki się powtarzają, jesteśmy już człon-, członkami konferencji, uczestnikami, a więc możemy cieszyć się konferencją.